Jazzowanki.
W oknie usiadły dźwięki, malutkie. Jeden był długi, a drugi krótki. Uciekaj długi, uciekaj krótki. Wracaj długi, wracaj krótki. Dwa małe dźwięki dotknęły szybki. Jeden był wolny, a drugi szybki. Uciekaj, wolny. Uciekaj szybki. Wracaj wolny. Wracaj szybki. Dwa małe dźwięki usiadły za chatą. Jeden legato, a drugi staccato. Uciekaj legato, uciekaj staccato. Wracaj legato, wracaj staccato.